Kochani, ja bym chciał się jeszcze króciutko podzielić Bożym Słowem. Otwórzmy Dzieje Apostolskie, rozdział dziewiąty. Przeczytamy tylko pierwszy i drugi werset. Dzieje Apostolskie, dziewiąty rozdział, pierwszy i drugi werset. A Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim, przyszedł do arcykapłana i prosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł, jeśli by znalazł jakichś zwolenników drogi pańskiej, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, uwięzić ich i przyprowadzić do Jerozolimy. <clears throat> Kiedy czytamy pierwsze słowa, a Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim, jest to nawiązanie do wydarzenia opisanego w siódmym rozdziale, gdzie na końcu tego rozdziału czytamy o ukamienowaniu Szczepana. I tam czytamy pod koniec tego rozdziału: świadkowie zaś złożyli szaty swoje u stóp młodzieńca zwanego Saulem. Ósmy rozdział, pierwszy werset, a Saul również zgadzał się z tym zabójstwem. I tutaj dziewiąty rozdział, Saul dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu. Więc mamy tutaj nawiązanie do wydarzenia <clears throat> z siódmego rozdziału. Ale ja chciałbym zwrócić naszą uwagę <clears throat> na drugi werset, a mianowicie na określenie, jeśli by znalazł jakichś zwolenników drogi pańskiej. Jakie są nazwy nowotestamentowe dla chrześcijan? Pierwsza, która od razu nam przychodzi do głowy, to wierzący. Wierzący ludzie, prawda? Przeczytam dwa czy trzy wersety dla, dla zilustrowania, na przykład czwarty rozdział, trzydziesty drugi werset. A u tych wszystkich wierzących było jedno serce i jedna dusza. Czy piąty rozdział i czternasty werset. Przybywało też coraz więcej wierzących w Pana, mnóstwo mężczyzn i kobiet. W listach apostoł Paweł używa tego określenia, na przykład na początku pierwszego listu do Koryntian jest powiedziane, <clears throat> pierwszy, pierwszy rozdział i dwudziesty pierwszy werset. Skoro bowiem świat przez mądrość swoją nie poznał Boga w jego Bożej mądrości, przeto upodobało się Bogu zbawić kogo? Wierzących. Przez głupie zwiastowanie. Czy list do Efezjan na przykład. Na początku listu do Efezjan mamy powiedziane w pierwszym rozdziale również: Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa do świętych w Efezie i wierzących w Chrystusa Jezusa. A więc mamy to określenie wierzący. Do Tymoteusza Paweł napisał, bądź dla wierzących wzorem. A więc jesteśmy wierzącymi, wierzącymi w Pana Jezusa jako naszego Zbawiciela. Wierzymy przez Niego Bogu. Wierzymy w oparciu o Boże Słowo i chodzimy wiarą. Tak jak jest powiedziane w liście drugim do Koryntian, że <clears throat> wiarą chodzimy, a nie oglądaniem. Czyli żyjemy w oparciu o wiarę, a nie to, co zobaczymy naszymi oczami. Drugie określenie, które znajdujemy w Nowym Testamencie, to są uczniowie. Już Pan Jezus powiedział do apostołów, czyńcie uczniami wszystkie narody. A więc uczniowie to jest kolejne określenie, które znajdujemy w Bożym Słowie. I też dla przykładu, Dzieje Apostolskie, szósty rozdział, pierwszy werset. W owym czasie, gdy liczba uczniów wzrastała, wszczęło się szemranie helenistów przeciwko Żydom. Tu mamy to określenie, liczba uczniów wzrastała. Czy też siódmy werset z tego szóstego rozdziału. Słowo Boże rosło i poczet uczniów w Jerozolimie bardzo się pomnażał. A więc mamy kolejne określenie uczniowie i to określenie znajdujemy i w różnych wersetach w Dziejach Apostolskich. Tutaj czytaliśmy w dziewiątym rozdziale, pierwszy werset, że Saul, dysząc jeszcze groźbą i chęcią mordu przeciwko uczniom pańskim. A więc mamy to określenie, które występuje wielokrotnie. Czy dziesiąty werset z tego rozdziału. A był w Damaszku pewien uczeń imieniem Ananiasz. Czy ta, ten sam rozdział, dwudziesty szósty werset. A gdy przybył do Jerozolimy, mowa o Pawle, wrócił z Damaszku do Jerozolimy, starał się przyłączyć do uczniów, ale wszyscy się go bali, nie wierząc, że jest uczniem. A więc uczniowie. I mamy tutaj, i moglibyśmy jeszcze wiele czytać tych wersetów, mamy to określenie. Kolejne określenie znajdujemy w jedenastym rozdziale, I tam jest powiedziane w wersecie dwudziestym szóstym, czytamy o tym, że Paweł jest razem z Barnabą w Antiochii i tak się ich sprawy ułożyły, dwudziesty szósty werset, że przez cały rok przebywali razem w zborze i nauczali wielu ludzi. W Antiochii też nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami, a więc mamy kolejne określenie. Wierzący, uczniowie, a teraz po raz pierwszy oni są nazwani chrześcijanami. Pamiętamy, kiedy apostoł Paweł składa świadectwo i między innymi król Agrypa go słucha. I co on powiedział? Apostoł Paweł mówi do niego: czy wierzysz, królu Agrypo, prorokom? Wiem, że wierzysz. A na to Agrypa do Pawła: niedługo, a przekonasz mnie, bym został chrześcijaninem. A więc to określenie stawało się coraz bardziej powszechne. W liście do Rzymian, tam na, w ostatnim rozdziale też mamy w wersecie siódmym: <clears throat> pozdrówcie Andronika i Junię, rodaków moich, współwięźniów moich, którzy są zaszczytnie znani między apostołami, a którzy już przede mną byli chrześcijanami. Co ciekawe, to określenie chrześcijanin, które dzisiaj jest bardzo powszechne, występuje zaledwie kilka razy w Nowym Testamencie, ale kiedy czytamy je w różnych miejscach, czy w Dziejach Apostolskich, czy tutaj w liście do Rzymian, w liście do Koryntian, tam jest powiedziane o tym, że Piotr zabiera z sobą w podróż żonę chrześcijankę, jest to podkreślone. Czy też w pierwszym liście do Koryntian w jedenastym rozdziale, tam jest taki zwrot, aby się okazało, którzy są prawdziwymi chrześcijanami, bo mogą być i fałszywi chrześcijanie. Chrześcijanie z nazwy, natomiast nieodrodzeni ludzie na nowo. Religijni ludzie, ludzie, którzy nazywają siebie chrześcijanami, ale którzy, tak jak często słyszymy, my jesteśmy wierzący, ale nie praktykujący. A więc to są chrześcijanie z nazwy, natomiast nie z życia. Nie ma tego potwierdzenia w ich życiu. W liście Piotra też o tym jest mowa, jeśli ktoś cierpi jako chrześcijanin. A więc mamy te wersety, które mówią, że wierzący ludzie są chrześcijanami. Święci to jest kolejne określenie, jakie znajdujemy w Bożym Słowie, ale już nie mam czasu, żeby czytać. Jeszcze jedno określenie jest w Dziejach Apostolskich, to występuje, ale to było określenie, które <clears throat> ludzie z zewnątrz nadawali chrześcijanom, a nie oni sami sobie. Jest powiedziane na przykład w dwudziestym czwartym rozdziale, czternasty werset. To jednak wyznaję przed Tobą, że służę ojczystemu Bogu zgodnie z tą drogą, którą oni nazywają sektą, wierząc we wszystko, co jest napisane w zakonie i u proroków. Wcześniej, w tym samym dwudziestym czwartym rozdziale, piąty werset, tam jest powiedziane, że mowa jest o Pawle, on jest przywódcą sekty Nazarejczyków. Dlaczego sekta Nazarejczyków? No bo chrześcijaństwo było uważane za żydowską sektę zwolenników nauki Pana Jezusa Chrystusa, Jezusa Chrystusa z Nazaretu, Jezus Chrystus Nazareński. W dwudziestym ósmym rozdziale też jest tam mowa, użyte jest to określenie. dwudziesty ósmy rozdział, dwudziesty drugi werset. Ale pragniemy usłyszeć od Ciebie, co myślisz, gdyż wiadomo nam o tej sekcie, że wszędzie jej się przeciwstawiają. Tak więc widzimy, mamy to określenie, ale tutaj wracam szybko do dziewiątego rozdziału i tam jest użyte bardzo dziwne określenie, którego dzisiaj praktycznie nie używamy, mimo że jest ono biblijnym określeniem, no ale używamy po prostu chrześcijanie, wierzący. Natomiast tu jest powiedziane zwolennicy drogi pańskiej. Przy czym, co ciekawe, <clears throat> tutaj w oryginale nie występuje słowo pańskie. Po prostu jest powiedziane zwolennicy tej drogi. Tej drogi. Dziwne określenie, no ale takie jest. Czy ono też występuje gdzieś w innych miejscach, czy też tylko tutaj? Nie. Mamy w dziewiętnastym rozdziale, jest powiedziane w ósmym wersecie: odtąd przez okres trzech miesięcy chodził do synagogi, prowadząc śmiałe rozmowy, przekonując o Królestwie Bożym, a gdy niektórzy nie dali się przekonać i trwali w uporze, mówiąc źle wobec ludu, o czym? O drodze pańskiej. To co zrobił? Zerwał z takimi ludźmi, odłączył uczniów i począł codziennie nauczać w szkole Tyranosa. <clears throat> W Efezie potem, dwudziesty pierwszy rozdział, po tych, dwudziesty trzeci werset, dziewiętnasty rozdział, dwudziesty trzeci werset. W owym czasie powstała niemała wrzawa z powodu drogi pańskiej. Dlaczego ta wrzawa? No bo chodziło o porzucenie fałszywych bogów, no i to było zagrożenie dla biznesu religijnego w Efezie. Apostoł Paweł, kiedy mówi swoje świadectwo w dwudziestym drugim rozdziale, to mówi tak: Jestem Żydem urodzonym w Tarsie, dwudziesty drugi rozdział, trzeci werset, lecz wychowanym w tym mieście u stóp Gamaliela, starannie wykształconym w zakonie ojczystym, pełen gorliwości dla Boga, jaki wy dziś wszyscy jesteście. I czwarty werset, zwróćmy uwagę, drogę pańską prześladowałem aż na śmierć. Kogo prześladował? No nie jakąś ubitą drogę, tylko chodziło o wierzących ludzi, o chrześcijan. A Paweł jako jeszcze Saul z Tarsu, z Tarsu prześladował chrześcijan. <clears throat> W dwudziestym czwartym rozdziale on mówi, służę ojczystemu Bogu, albo inaczej Bogu ojców, bo to składa to świadectwo, zgodnie z tą drogą, którą oni czy inni Żydzi niewierzący w Pana Jezusa nazywają sektą. O Feliksie, przed którym to był namiestnik rzymski, apostoł Paweł, i przed nim składa świadectwo, ale o nim jest powiedziane, a Feliks, który dość dokładnie był obeznany z drogą pańską. Dokładnie, dosłownie jest powiedziane, znając dokładnie tę drogę. Czyli on wiedział o chrześcijaństwie, on był dość, on dość dużo wiedział o chrześcijaństwie. Ale skąd się wzięło to takie dziwne określenie? Zwolennicy tej drogi. My mamy tu w naszym tłumaczeniu drogi pańskiej, żeby nam to jakoś bardziej rozjaśnić, bo tak to by już w ogóle było to niezrozumiałe, o co chodzi. Po pierwsze, Pan Jezus nazywa siebie drogą. W Ewangelii Jana w czternastym rozdziale, szósty werset, Pan Jezus powiedział, ja jestem droga i prawda i żywot. A więc zwolennicy tej drogi to moglibyśmy powiedzieć zwolennicy Pana Jezusa Chrystusa, tego, który sam siebie nazywa drogą. <clears throat> Tak więc chodzi o naśladowców Pana Jezusa Chrystusa. Zresztą Pan Jezus mówi o sobie, że On jest drogą do Ojca. Nie tylko do domu Ojca, jako do miejsca, ale i do samego Ojca. On jest drogą pojednania z Bogiem, jako jedyny pośrednik między Bogiem a ludźmi. Jeszcze jest druga rzecz. <clears throat> Określenie droga lub też jako czasownik chodzenie, kiedy czytamy o tym w Biblii, to chodzi o sposób życia, sposób postępowania, sposób tego, jak żyjemy. I Pan Jezus w Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale powiedział następujące słowa. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenia, wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. A więc widzimy ciasna czy wąska brama i wąska droga, o której tu czytamy w trzynastym, czternastym wersecie.
która prowadzi do żywota, to ciasna brama, czy ta wąska brama, to jest nawrócenie. Natomiast wąska droga, która prowadzi do żywota, to jest chrześcijańskie życie. Jaka jest ta droga? Trzy czy cztery określenia i tym zakończę. W drugim liście Piotra znajdujemy następujące określenia. Drugi list Piotra, drugi rozdział i werset piętnasty. Kontekst jest taki, że mowa jest o fałszywych nauczycielach. Jest powiedziane tutaj, opuściwszy drogę prostą, zbłądzili i wstąpili na drogę Balaama, syna Beora, który ukochał zapłatę za czyny nieprawe. A więc jaka jest ta droga? Ta droga jest prosta. W Starym Testamencie jest powiedziane, że na tej drodze nawet głupi nie zbłądzi. Bardzo ciekawe to jest określenie, a więc chodzi o to, że to nie jest nic skomplikowanego. <clears throat> Pamiętamy historię Naamana. Słudzy mówią, gdyby ci prorok kazał coś trudnego uczynić. Nie, ale ma zrobić prostą rzecz. Zanurzyć się siedem razy, będziesz oczyszczony z trądu. I tak samo jeśli chodzi o drogę zbawienia, to to jest prosta droga. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. W tym samym drugim liście Piotra dwa dwa. Wielu pójdzie za ich rozwiązłością, a droga prawdy będzie przez nich pohańbiona. A więc jest to droga prawdy, bo Pan Jezus powiedział sobie, jestem droga i prawda. A więc dlatego jest to droga prawdy, droga oparta o Boże Słowo, bo Słowo Boże jest e, prawdą. Ale będzie ta droga przez fałszywych nauczycieli pohańbiona albo bluźnierczo znieważona. E, Widzimy, jest to droga prawdy, a nie jakiejś opinii, czy, czy spekulacji, czy mniemań, czy filozofii jakiejś może. Kolejna rzecz, drugi Piotra dwa dwadzieścia jeden, albowiem byłoby dla nich lepiej nie poznać drogi sprawiedliwości. To jest kolejna droga, kolejne określenie, droga sprawiedliwości, bo jest to droga mówiąca o usprawiedliwieniu, jakie Pan Bóg daje, bo On jest sprawiedliwy i usprawiedliwiający każdego, kto wierzy w Pana Jezusa Chrystusa. I to, co czytamy w Dziejach Apostolskich w szesnastym rozdziale, jest to historia o dzieweczce, która miała ducha wieszczego i ona chodziła i mówiła ludziom, ci ludzie zwiastują wam drogę zbawienia. Droga zbawienia.
Czy jesteś na tej drodze? Czy wstąpiłeś na tę drogę? <clears throat> To jest droga dla naśladowcy Pana Jezusa Chrystusa. To jest droga prawdy, bo oparta o prawdę Słowa Bożego. Droga sprawiedliwości, bo to jest droga, która nam objawia Bożą sprawiedliwość opartą nie na naszych uczynkach, ale na tym, że Pan Bóg jest sprawiedliwy i usprawiedliwiający grzesznika. I jest to droga zbawienia. Stąd pytanie na koniec. Czy jesteś zwolennikiem drogi pańskiej? Jeżeli jeszcze nie, no to można wejść, zejść z tej szerokiej drogi, wejść na wąską drogę, która wiedzie do żywota. Niech Pan Bóg nam pozwoli, każdemu z nas to uczynić. A my, którzy już jesteśmy na tej drodze, nie zbaczajmy z tej drogi ani w lewo, ani w prawo, ale idźmy tą drogą. Ona jest e, trudna, bo jest wąska. E, Łatwiej się jedzie autostradą niż jakąś tam boczną drogą, ale to jest droga błogosławiona, prowadząca do zbawienia i żywota. I Bogu za to niech będzie chwała. Amen.